Cześć, witam serdecznie, z tej strony Pablo. Drogi pamiętniczku, dawno nic nie nagrywałem, przyszła pora notować, co się wydarzyło, bo dużo się działo. Bank Japoński podniósł stopy procentowe, co wywołało czarnego łabędzia. Inwestorzy pożyczali jena, bo był na zerowych stopach procentowych, po czym wymieniali go na dolara, po czym za dolary kupowali akcje. Bank Japoński podniósł znienacka stopy procentowe, zmienił politykę, która była utrzymywana od lat na zerowych stopach procentowych. Ceny spadły, pozadłużani inwestorzy są teraz na minusie, kupili akcje za pożyczone pieniądze, akcje też spadły, więc są na jeszcze większym minusie. Mniej więcej tak to wygląda, przynajmniej ja to tak zrozumiałem z Twittera. Być może coś pokręciłem, mam nadzieję, że dobrze to pamiętam. I zastanawiałem się, czy dało się to przewidzieć. I teoretycznie nie dało się tego przewidzieć, ale patrząc na wykres, dało się to przewidzieć. I widziałem ten opór już od bardzo dawna, ale miałem tyle informacji, byłem przytłoczony informacjami, że po prostu zapomniałem o tym bardzo ważnym oporze i zignorowałem go. Po prostu wyleciało mi to z głowy, a gdybym tego pilnował, to bardzo dobrze rozegrałbym te spadki. Ale dosyć gadania, przejdźmy na wykresy, pokażę Wam, o co chodzi. Jest wykres S&P przed nami. Przejdźmy na czysty wykres US 100. Popatrzcie, co się dzieje. Mieliśmy spadki, spadki się zakończyły. Później mieliśmy wyższy szczyt, wyższy dołek, czyli zmienia się trend, cena leci do góry. Ok, wrzucamy FIBO na wykres. Ok, mamy FIBO. Patrzcie, co się dzieje. Cena leci do góry, po czym robi retest idealnie na złotej liczbie 0,618. Równiutko. Po czym znowu leci do góry i gdzie znajduje opór? Na kolejnej złotej liczbie 1,618. Gdzie zaczął się czarny łabędź? Gdzie zaczęły się duże spadki? Równiutko przy złotej liczbie 1,618. Kiedy Bank of Japan podjął tą decyzję? Równiutko przy oporze 1,618. Czy jest to zbieg okoliczności? Może.
Czy była to zaplanowana akcja? Moim zdaniem tak. Czy Bank of Japan, bank japoński, czekał na ten ważny opór? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem ten wykres jest rysowany i planowany od dawna. Wrzućmy formację harmoniczną. Mamy formację harmoniczną, gdzie punkt C jest niżej od punktu A, czyli to będzie formacja rekina. Ok. Formacja rekina książkowo kończy się na 0,886. Nie wiem, czy punkt B jest na 0,5. W każdym razie równiutko się odbiło, ale w formacji rekina punkt C jest niżej od punktu A i kończy się na 0,886. I tak też się stało. Formacja rekina jest wypełniona. Tutaj stało się tak, że wypełniła się formacja rekina, ale po reteście równiutko od złotej liczby mieliśmy dalsze wzrosty do następnej złotej liczby. Czy jest to jakaś książkowa formacja harmoniczna? Nie wiem. Gdyby punkt C był wyżej, a punkt B byłby tutaj bądź przy złotej liczbie, to mielibyśmy kraba. W każdym razie nieważne, czy to jest książkowa formacja harmoniczna, czy nie. Napatrzyłem się na te formacje, na te motylki już tyle razy, że wiem, że one nie muszą być idealne, one po prostu są. One się wydarzają na wykresie w takiej czy innej postaci i one są. Prędzej czy później wydarzy się jakaś formacja harmoniczna. Więc ja nie wierzę, że ta formacja harmoniczna była dziełem przypadku. Ja nie wierzę, że to był przypadek, że akurat w tym momencie od złotej liczby 1,618 Bank Japoński postanowił sobie zmienić stopy procentowe całkowicie przypadkiem. Nie wierzę w to. Uważam, że była to zaplanowana akcja. Pozostańmy w temacie formacji harmonicznych. Przejdźmy na złoto. Ok, złoto jest w takiej konsolidacji, odbiło się od wsparcia, a teraz miętosi się przy oporze. Ale poszukajmy formacji harmonicznych. Tutaj sobie zaznaczyłem formację harmoniczną, jakiś taki Batman, motylek, whatever.
To przypomina formację Sharka, czyli cena odbija od 0,618, punkt C jest niżej niż punkt A, po czym formacja harmoniczna wypełnia się do punktu B równiutko 0,886, czyli formacja harmoniczna Shark została wypełniona. Teraz cena spadła, więc ja już widzę, że ok, może będziemy mieli następną formację harmoniczną. Cena odbija. Zobaczymy, czy znajdzie opór przy złotej liczbie. Muszę tutaj być ostrożny, bo przecież może lecieć dalej w górę i zanegować moją formację. Ale jeśli cena odbije od złotej liczby, to może uda mi się tutaj rozegrać short i wtedy będę widział, że rysuje się następna formacja harmoniczna, następny motylek, następny Batman, nietoperz, czy jak tam sobie to nazwiemy. I jeszcze raz podkreślę, widziałem te formacje już tyle razy, że one nie muszą być idealnie książkowe, bo to nie musi być tak, że to się odbije od złotej liczby albo od 0,5. Czasami odbija się gdzieś tam i oczywiście to nie powinno być subiektywne, to powinno być oparte na FIBO, ale one się wydarzają w takiej czy innej postaci, one nie muszą być idealne. Formacje harmoniczne wydarzają się na rynku Forex, wydarzają się na złocie szczególnie. I legendarny trader dr David Paul miał rację. Formacje harmoniczne na Forexie działają. Dr David Paul mówił, żeby nauczyć się formacji harmonicznych i tłuc je do znudzenia, tłuc je non-stop, wymasterować je, opanować je do mistrzowskiego poziomu. Poszukajmy innych motylków na wykresie. Na przykład tutaj. Tutaj mamy taką formację harmoniczną, że no ja bym już tutaj szukał formacji, bo to odbiło i spadło, ale nie wydarzyła się żadna formacja, dopiero później. O tutaj. Więc to odbicie tutaj wprowadziłoby mnie w błąd. Dopiero mierząc od tego odbicia mamy następnego Batmana. I znowu można by się przyczepić, że to jest takie subiektywne i w ogóle, że sobie narysowałeś motylka i masz teraz analiza wsteczna zawsze skuteczna. No ale jak inaczej nauczysz się formacji harmonicznych, człowieku? Formacje harmoniczne wydarzają się na wykresie w takiej czy innej formie. Tutaj mamy następnego motylka.
Mamy następnego Batmana. Może wyrysował się inaczej, ale jest. Potem mamy następnego motylka. Potem mamy następnego nietoperza i następnego Batmana. Motylki, wszędzie motylki i wszędzie nietoperze i wszędzie Batman. Postanowiłem, że formacje harmoniczne będą moją główną podstawą, będą moją główną strategią na złocie. Będę nagrywał następne postępy. Zobaczymy, jak mi się to uda rozegrać. Będę pokazywał moje transakcje w grupie na Telegramie. Jeżeli chcesz dołączyć do grupy na Telegramie, to link znajdziesz w opisie filmu. Kończymy na dzisiaj. Pozdrawiam, cześć.